Zastanawiałam się, jak urozmaicić trochę boskie książki i żeby nie było w niej tylko mojej gadaniny, to chciałam przeprowadzać wywiady. I zastanawiałam się, z kim przeprowadzić właśnie taki wywiad. Jedna zaprzyjaźniona dusza powiedziała mi, zapytaj Pana Jezusa. Wpadł mi pewien pomysł do głowy, ale nie wiedziałam, jak go zrealizować. No to podejrzewam, że teraz jest dobry na to moment. Panie Jezu, chciałabym przeprowadzić wywiad z Patrycją Hurlak.
Podobno chciałaś ze mną rozmawiać.
Jestem w szoku. Słyszałam, że jesteś zakochana.
No pewnie. A co, a ty nie?
A kiedy będziesz miała ślub?
Nie wiem, to jeszcze nie ode mnie zależy, ale już po zaręczynach jest.
Ja go znam?
<laughs> Nie rób sobie jaj, proszę.
A kiedy go poznałam?
No jak byłaś małą dziewczynką albo nawet w ogóle przed narodzeniem, no.
Pan Jezus.
Dokładnie. <laughs>
Napisałaś nawet książkę Zakochani są wśród nas, ty jesteś zakochana, jesteś wśród nas i prawie, prawie taka jak oni.
E, prawie. Jeszcze pra- prawie, bo oni już wszyscy po ślubie.
Co cię tknęło do napisania tej książki?
Mój chłopak?
Ale on ci nakazał, nie wiem, przywiązał cię do kaloryfera, kazał ci ją napisać.
Nie, ja, ja przywiązywałam do kaloryfera mojego kuzyna, jak był mały i kazałam mu psa udawać, także przepraszam go do tej pory za to, nie może mi tego wybaczyć. Ale nie, tutaj akurat ani nie nakazał, ani nie przywiązał mnie do kaloryfera. Powiedział jasno, napisz książkę mm, o miłości, o zakochaniu, ale wśród osób konsekrowanych.
A to jest inna miłość? Inne zakochanie? Inny rodzaj?
Takie prawdziwe i takie, że ta druga strona ci nie zawodzi. <laughs> Więc tutaj są e, takie formy życia konsekrowanego, o których ktoś mało słyszał. Bo mówią, no jak już zakonnica, nawet bezhabitowa, no to w długiej kiecce, prawda, i, i, i źle wygląda.
Ja tutaj może taka dziewica konsekrowana w takiej miniuwie wyskoczyć, nie?
Dokładnie tak, dokładnie. Może być dziewczyna, która jest osobą konsekrowaną, która będzie miała piękny makijaż, szpilki na nogach, tak świetnie będzie wyglądać i nikt nie będzie przypuszczał, tak, że to jest żona Pana Jezusa, tak?
I należy do Pana Jezusa. Ten stan osoby konsekrowanej to jest inny stan miłości, pomimo wszystko, fizycznie i duchowo.
Fizycznie i duchowo tak, masz rację, tylko że fizycznie to, co najbardziej jest największą zagadką dla ludzi, to mówią, jak to można seksu nie uprawiać?
Intelektualnie też. Mhm.
Jak to można tak żyć i być szczęśliwym? No to znaczy, że ktoś żyje ułudą i myśli, że seks daje największą ekstazę w życiu.
Albo tak.
Bo fantastyczny, super jest seks małżeński, tak? No bo to jest jedność dwójki, ale nie tylko ciał, ale i dusz. I tutaj mamy jedność dusz, tak?
I dusz.
Ja jednemu z moich kolegów aktorów, który zadał mi pytanie, Patty, ale jak ty możesz? Przecież się tak nie da. Ja mówię, nawet sobie nie wyobrażasz. Mówię, jak to jest, jeżeli Pan Jezus wypełnia cię odtąd po czubek najmniejszego palca yy, I ja naprawdę wiem, z kim się kładę spać i przy kim się budzę.
Właśnie, bo ludzie tego nie rozumieją. Jest zazwyczaj tak, że na, zasa- na zasadzie ty do zakonu jesteś za ładna na zakon, albo...
A to co, co Panu Bogu się same ochłapy na, należą, czy co?
No właśnie o to chodzi, że nie, że Pan Jezus, kurczę, też ma gust, nie? Czystość z odzysku, coś takiego istnieje?
Czystość odzyskana. Tak, ja o niej wielokrotnie mówię. To jest coś, o czym się dowiedziałam przez taką dziewczynę, błogosławiona Karolina Kózkówna, że nie jest tak, że jeżeli nie wiedziałeś, tak, nie wiedziałeś, nie, że można żyć inaczej i na przykład orientujesz się, że czystość jest taką cnotą pożądaną, tak, jeżeli się orientujesz, a masz już coś za sobą, to nie jest tak, że powiesz, e, dobra, to już nic z tego nie będzie, to ja już będę sobie grzeszyć, bo już nie jest to do odzyskania. Jest to do odzyskania. Jeżeli tu i teraz podejmiesz decyzję, że będziesz żyć w czystości do ślubu, złożysz takie przyrzeczenie najlepiej na ręce kapłana yy, i wytrwasz, to masz u Pana Boga czystą kartę.
Nie boisz się, że ktoś ci twojego narzeczonego podrywa?
Niech podrywają, niech jak najwięcej podrywa. Tylko i wyłącznie on potrafi tak zrobić, że żadna nie jest o siebie zazdrosna. To jest...
No właśnie, nie masz sobie takiej zazdrości o swojego chłopaka, przecież mimo wszystko gdzieś tam ten czynnik ludzki musi działać, czy nie?
A w tym rzecz, że on jest tylko mój i tylko czyjś.
Mhm. Mhm.
Ja jestem tylko jego, inna też jest tylko jego. To tylko on tak potrafi.
Robimy konkurs. Widzowie też będą mogli przeczytać o tej miłości i zajrzeć za klauzulę niektórych zakonów, między innymi jednego z moich ulubionych, bo wspólnot jerozolimskich.
Zróbmy konkurs na najlepszą waszą historię miłosną.
Tak, wybierzemy najlepszą romantyczną, koniecznie romantyczną.
Romantyczną.
My wybierzemy najlepszą tą historię i nagrodzimy właśnie książką Patrycji z autografem. Przyznam się, że sama chciałabym ją mieć. Patrycja, dziękuję bardzo i czekam na kolejną książkę, również o zakochanych.
Dzięki wielkie. No to ja znikam. Cześć.
Cześć!